Przykazania i na ustach masz moje przymierze. Ty, co nienawidzisz karności, a słowa moje odrzuciłeś za siebie. Temu, kto prawy, ukażę zbawienie. Ty tak postępujesz, a ja mam milczeć. Czy myślisz, że jestem do ciebie podobny? Kto składa ofiarę dziękczynną, ten cześć mi oddaje. A tym, którzy postępują uczciwie, ukażę Boże zbawienie. Temu, kto prawy, ukażę zbawienie. Chwała Tobie, Królu wieków. Chwała Tobie, Królu wieków. Odrzućcie od siebie wszystkie grzechy i utwórzcie sobie nowe serca i nowego ducha. Chwała Tobie, Królu wieków.
Chwała Tobie, Królu wieków. Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Mateusza. Jezus przemówił do tłumów i do swych uczniów tymi słowami. Na katedrze Mojżesza zasiedli uczeni w piśmie i faryzeusze. Czyńcie więc i zachowujcie wszystko, co wam polecą, lecz uczynków ich nie naśladujcie. Mówią bowiem, ale sami nie czynią. Wiążą ciężary wielkie i nie do uniesienia i kładą je ludziom na ramiona, lecz sami palcem ruszyć ich nie chcą. Wszystkie swe uczynki spełniają w tym celu, żeby się ludziom pokazać. Rozszerzają swoje filakterie i wydłużają frędzle u płaszczów. Lubią zaszczytne miejsca na ucztach i pierwsze krzesła w synagogach. Chcą, by ich pozdrawiano na rynkach i żeby ludzie nazywali ich rabbi.
A wy nie pozwalajcie nazywać się rabbi, albowiem jeden jest wasz nauczyciel, a wy wszyscy jesteście braćmi. Nikogo też na ziemi nie nazywajcie waszym ojcem. Jeden bowiem jest Ojciec wasz, ten w niebie. Nie chciejcie również, żeby was nazywano mistrzami, bo jeden jest tylko wasz mistrz, Chrystus. Największy z was niech będzie waszym sługą. Kto się wywyższa, będzie poniżony, a kto się poniża, będzie wywyższony. Oto słowo Pańskie. Rozsiadamy się wygodnie, żeby drzemać. To proszę się przebudzić, jeśli jeszcze nie wstrząsnęło wami słowo, bo ja się przyznam, że nierzadko, a nawet często, kiedy odczytuję fragment Ewangelii, to czuję ciarki, nie dlatego, że w kościele jest zimno, ale dlatego, że te słowa no, stawiają bardzo mocne pytania. To w ogóle jest zastanawiające, jak to możliwe, że ktokolwiek zbiera się we wspólnocie, czy to Kościoła rzymskokatolickiego, czy kościołów, które się potem, czy wspólnot wierzących, które się odłączyły, które powołują się na Chrystusa, dosyć łatwo tępi krytykę instytucji religijnych, która padała z ust Pana Jezusa. Nie wiem, czy wy sobie zdajecie sprawę z tego, ale to był jeden z głównych zarzutów. Także ględzenie na Kościół, na księży, można powiedzieć, można powiedzieć, jest wpisane w Ewangelię. Jako bezpiecznik, który w odpowiednim momencie powinien nam zapalić wszystkie kontrolki na kokpicie. Mi zapala, bo w seminarium niektórzy mnie nazywali rabbi. Więc już jedne ciarki. Ojciec Faustyn już parę razy mnie tu ojcem nazwał. Oczywiście ja nieco w żartobliwym tonie próbuję tego tematu dotknąć, ale jest wiele takich rzeczywistości, na które zwraca nam uwagę Pan, a my dosyć lekko się prześlizgujemy po tych zdaniach. Oczywiście nie chodzi o to, żebyśmy przestali nazywać naszych braci czy ojców we wspólnocie ojcami, bo, bo, bo nie chodzi o, o samą nomenklaturę, nie chodzi o same słowa, których używamy. Chodzi o, o to, co jest głęboko w naszym sercu, co jest nastawieniem do tego świata, do osób, z którymi dzielimy naszą codzienność, także do tych, z którymi budujemy wspólnotę Kościoła.
Można powiedzieć, że Pan Jezus, przemawiając do rzeszy i do uczniów, do tłumu i do uczniów, bo w tym fragmencie Ewangelii tak jest, znowu, jeśli byśmy wrócili do tego, co mówiłem na początku, zerknęli na kartę innych Ewangelii, innych opisów do tego się odnoszących, to wyłapalibyśmy niuanse, że w Ewangelii Markowej czy Łukaszowej Pan Jezus mówi raz do uczniów, raz do tłumów. Tu mówi do jednych i do drugich. To też ma znaczenie. Ma znaczenie, bo kiedy mówi o tych, którzy są przewodnikami ludu wybranego, Izraela, mówi o ich słabościach, wytyka w tej mowie ich grzechy. Mówi to wobec tłumów, wobec rzeszy, adresuje to do swoich uczniów, tych wybranych, no to raczej trudno odebrać to, co mówi inaczej, niż napomnienie tych, którzy za chwilę zajmą miejsce faryzeuszów, bo we wspólnocie będą przewodnikami. Oczywiście ta Ewangelia nie jest tylko dla księży, przełożonych, biskupów. Ona dotyczy każdego z nas. Bo dotyczy też pewnego mechanizmu, który dzisiaj wyjątkowo mocno dotyka naszego umysłu i naszego serca. To jest mechanizm sprzężony, związany z sondażami. Żeby nikomu nie przyszło do głowy, że ja teraz uderzam w polityczne klimaty. Ale tak jest, zobaczmy. Ci, którzy słuchają, którzy są świadkami działania Pana Jezusa, którzy karmią się rozmnożonym chlebem, klaszczą, witają go jako króla, jako syna Dawidowego, a za chwilę nie przeszkadza im to, żeby krzyczeć ukrzyżuj, ukrzyżuj, bo dosyć łatwo steruje się tą rzeszą, tym tłumem. To jest być może problem, że bardzo łatwo ulegamy presji otoczenia, że bardzo łatwo jest nam się zgubić tak naprawdę w rzeszy i pójść za tym, kto głośniej krzyknie, czyje argumenty pojawiają się na wierzchu. To jest przerażające, ale dzisiaj jesteśmy świadkami no, faktów, trudno to inaczej nazwać, które budzą zdumienie, bo tak naprawdę często nie pada pytanie, czy ktoś postępuje dobrze, czy źle, właściwie czy nie, rozsądnie czy głupio. Bardzo często dzisiaj pada pytanie o to, jak to zachowanie, jak to postępowanie, jak te decyzje są odbierane.
Jak odbiera je społeczność? Znowu nie chodzi mi wcale o względy polityczne, proszę Państwa. Ale chodzi o to, że bardzo łatwo y, jesteśmy w stanie oprzeć się na opinii innych, bezkrytycznie czasem przyjmując za dobrą monetę coś, co nie jest y, y, słusznym wskazaniem. I Pan Jezus być może dzisiaj najmocniej uderza właśnie w tą słabość ludzkiej natury. Oczywiście nie chodzi tylko o to, jak zareagują społeczności, wspólnoty, narody, jakieś grupy. Tu bardziej chodzi znowu o ludzkie serce, o to, czy my jesteśmy wolni wewnętrznie, można powiedzieć dojrzali, czy nam bardzo łatwo przychodzi się rzeczywiście zagubić. Czy jesteśmy związani chyba jednym z najgorszych uzależnień względami ludzkimi. Jesteśmy uzależnieni od tego, co inni o nas powiedzą. Czy my drżymy, żeby słuchać tego, co nam mówi Pan Bóg, co rozbrzmiewa w sanktuarium naszej duszy, w naszym sumieniu? Rzeczywiście rozeznając, co jest dobre, co jest złe, stając za tym, co właściwe, nawet podejmując to niejednokrotnie z trudem, zmagając się być może z przeciwnościami. Święty Franciszek Salezy, patron mojego zgromadzenia, zgromadzenia salezjańskiego, mawiał: niech Bóg kosztuje ile chce, nigdy nie jest za drogi. A my bardzo często rozmieniamy go na drobne, na uwagę drugiej osoby, na komfort w rozmowie, czy we wspólnocie, czy w rodzinie. Nie podejmując trudnych kwestii, czy nie zwracając czasami uwagi, bo nie chcemy sobie zepsuć nastroju. Będąc czasem świadkiem tego, że ktoś naprawdę czyni zło, szkodzi samemu sobie, być może nawet innym. Więc to jest pytanie, czy my jesteśmy wewnętrznie wolni, czy być może właśnie jesteśmy skrępowani uzależnieniem od opinii tego, kto na mnie patrzy. Tak bardzo, że nie jesteśmy w stanie być samodzielni. Albo co gorsza, nie wybieramy tego, co dobre. Z obawy przed recenzją, przed oceną, przed być może krzywym spojrzeniem. Pan nas wzywa do tego, żebyśmy byli wolni od tego strasznego zniewolenia. Żebyśmy się w pełnej wolności pozwolili prowadzić temu, co rzeczywiście rozbrzmiewa w naszym sercu. Bo w sanktuarium sumienia Bóg nam podpowiada, co jest dobre, a co jest złe. Jeśli nasze sumienie jest dobrze ukształtowane, jeśli nie wypaczyliśmy go, być może latami kroczenia po, po drogach, po bezdrożach, po manowcach, to myślę, że dosyć szybko jesteśmy w stanie rozeznać, którędy powinniśmy kroczyć przez życie, gdzie postawić następny krok, jak się zachować w sytuacji, która no być może nawet jest od nas wymagająca.
Ale na pewno prowadzi ku dobremu. Niech udział w tych rekolekcjach, niech to słowo, które nad nami rozbrzmiewa, będzie nam taką mocą, będzie taką łaską, światłem, w którym my rzeczywiście spojrzymy na nowo być może na nasze relacje, na, na więzi, które nas łączą z innymi, na to, jak układamy swoje życie, jak, jakie decyzje podejmujemy. Bo to o to chodzi, żebyśmy rzeczywiście swoje życie uzgadniali z tym słowem, którym jest Bóg. Z tym słowem, które znowu w tej, w tej Eucharystii, jak w każdej, w której uczestniczymy, na nowo stanie się dla nas ciałem, pokarmem, lekarstwem na życie wieczne. Obyśmy się przejmowali najpierw tym, co mówi nam Pan i mieli wzgląd na Jego wejrzenie, a nie wzgląd na ludzkie oceny. Amen.
Pan Bóg oczekuje od nas pokory, a w zamian obiecuje korzystanie z dóbr ziemskich i obfitość łask duchowych. Wznieśmy do Niego nasze prośby. Módlmy się za papieża i biskupów, aby wzywając wierzących do podejmowania wielkopostnych wyrzeczeń, sami byli dla nich przykładem. Ciebie prosimy. Módlmy się za wspólnoty parafialne przeżywające